Zobaczymy, co to za nuta.
Nie wracam do domu na tarczy, wracam do domu na felgach. Nie lecę, gdzie powie jechałem.
Ale jest przystojny ten ReTo, wow, co się stało?
Innego życia niż szybkiego nie znam. Nieraz
Ja pierdola, jaka styluwa.
mnie życie uczyło, jak przegrać, nieraz mnie życie uczyło, jak wygrać. Rozsypałem się i musiałem zebrać, a gdy skończyłem, to i Wiktoria przyszła. Ej, jeśli tylko zapragniesz, to jutro możesz mieć co chcesz. A, jakby miało być łatwiej, to żadna przyjemność to mieć. Ej, kręci nas szybki szmal i szybki seks. Ej, tak krótka radość po nich jest.
Ja wracam do ciebie, nieważne jak daleko bym miał być. Nieraz otacza mnie coś, co przypomina cyrk albo sen.
Nie mogę skupić się na piosence, bo skupiam się na teledysku, co tu się odpierdala.
Przekraczam kolejne kilometry, choć nie ubywa ich. Ciągle do mety mam daleko, ale to pryszcz. Nie budź mnie.
Częściej w aucie niż w domu, a tak bardzo kurwa to kocham wygrać. Tysiąc powodów tej euforii nie da mi koka. Nie chcę umrzeć zbyt młodo, chociaż boję się, że tak będzie chorą. Mam osobowość sam ze sobą, czasem się męczę. Stale chcę więcej i więcej, sam sobie nie mogę wystarczyć. Kupię sobie rolli na rękę, żebyś kurwo zawistnie się patrzył. Kiedyś było śmieszne, tak śmieszne, że spodnie nieznanej mam marki teraz są najdroższe i najlepsze. A ty żebrzesz na flaszkę od matki, chuj ci na ryj. Było kumpli od chuja, a na palcach bym policzył tych do dziś. Nie ma się co rozczulać, nie za stuwa, by kumi ocierał łzy. Twoje zdanie leży koło chuja mi, bo mam wyjebane tak jak na jesienny liść.
Kiedyś mamie tylko było za mnie wstyd, teraz jej wysyłam to nagranie, jak gram bis. Ja wracam do ciebie, nieważne jak daleko
Nie podoba mi się ta piosenka, jakaś taka <laughs> kurwa dziwna jest. Ja nie znam się na muzyce może jakoś zajebiście, ale no... Słucham tej piosenki i kurwa jakoś tak... Nie mogę się w nią wczuć, że tak powiem. <laughs> Nie mogę się wczuć w tą piosenkę, nie? Patrzę na ten teledysk i po prostu kurwa tak... <laughs> Nie rozumiem, o co chodzi, ty. Ja bym był jakiś piebnięty, nie? Bez kitu, nie? Naprawdę, nie potrafię się skupić na tej piosence i jakoś tak nie siada mi.
bym miał być. Nieraz otacza mnie coś, co przypomina cyrk albo sen.
Przekraczam kolejne kilometry, choć nie ubywa ich. Ciągle do mety mam daleko, ale to pryszcz. Nie budź mnie. Hej. Jest mi potrzebny klej, żeby złożyć się w jedną część pilnie. Potrzebny klej, duża tubka albo ze dwie. Jest mi potrzebny klej, może coś o nim wiesz, żeby znów element, hej, nie przepadł gdzieś.
Nie podoba mi się ta piosenka. 1 na 10.